Niknie w bombach Wieluń cały, zaorane śmiercią ziemi połacie. Na ulicach leżą niewypały. Nie pójdziesz jutro do szkoły, bracie. Ze stert kamieni zapadłych domów widać krwią malowane zwłoki. To ludzie niedłużni nic nikomu, mgła bestialstwa opadła na łąki. Zmięte bety, zdruzgotane szafy obrazują zniszczone śródmieście. Mężowie pobiegli do Warszawy, by ludzkie krzywdy rozliczyć wreszcie. Zmieciono klasztor i średniowieczną farę, zrównano z ziemią perły architektury. Zniknęło na chwilę z mapy ulic parę, w pył i gruz zamieniono forteczne mury. Ludzie jak jesienne liście spadają z drzewa, śmiercią wypełnione po brzegi piwnice. Miasto pieśń żałobną śpiewa, Wieluń płonie i płoną znicze. Na rynku ściana dymu i fontanna płomieni, a mimo to wróg kontynuuje naloty. Historię Polski należy zmienić. Myślałeś, że Westerplatte było pierwsze. No co ty, no co ty.